Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i moi drodzy, zaczynamy online oczywiście dzisiaj sobie, troszkę pogramy z chłopakami. 114,5, no w Lake Placid, HS 128 to raczej nie był jakiś super skok. No ale miejmy nadzieję, że kolejne skoki będą tylko lepsze. Oby. No przede wszystkim muszę poczuć znowu rytm skakania. Na razie drugie miejsce za Krzysztofiem Kacprzakiem 2. No i drugi jestem obecnie, więc zobaczymy, czy tutaj odskoczę troszkę chłopakom. Oj, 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 to wyjście z progu nie było za dobre i skok jest króciutki w moim wykonaniu. No niestety, ale bardzo słabo. I tutaj, no na razie jestem na dalekim miejscu, zobaczymy, co się będzie działo. Oberstdorf, więc mamut. No, na mamucie może być różnie. Na pewno będzie zmiana kamery w moim wykonaniu, bo ja na mamutach próbuję skakać na tej kamerze. No nie potrafię tak skakać cały czas. Na tej to dziwnie mi jest. Jestem nauczony strasznie na tamtej i... Upadek pierwszy, więc... Na razie idzie mi fenomenalnie. 195,5 to nie był ogólnie zły skok, ale no, że upadek był, no to... No, bardzo podobny skok. 199 jednak. No tutaj widzę, chłopaki troszkę dalej skaczą, 208 nawet. Więc no może by mi się też udało takim akcentem fenomenalnym w drugiej serii może na przykład takie 200. No bardzo dobrze teraz to poszło. 212 nawet. Więc brawo, ale no straty niestety spore. No i tutaj nie jestem ostatni, to jest jakiś plus. I oby na następnych skoczniach lepiej szło. Tutaj widzę, już jeden z kolegów zrezygnował. No ale my się trzymajmy tego, co założone. Oj, oj, Pjongczang. Tutaj może być bardzo ciekawie. No ale muszę zmienić kamerę. Ja na tej kamerze tutaj nic nie uskoczę. No i zobaczmy, jak na tej kamerze mi pójdzie. No i tutaj od razu inna parabola lotu.
No i to jest 128,5, to jest drugi wynik na trzech skaczących. Więc też bez szału powiedziałbym. Można skakać dalej zdecydowanie, tylko trzeba czuć te narty i tą myszkę w obecnej sytuacji, a mi jest ciężko. No prowadzenie obejmuję, ale jestem za jednym i drugim z panu, więc tutaj nawet nie ma o czym rozmawiać w tym momencie. Lahti HS 130. A czułość myszy widzę, że musi wrócić u mnie do poprzedniej, bo na tej zbytnio no nie radzę sobie. No i ten skok króciutki, 123, mimo wszystko wydaje się, że jeden z lepszych. Myślałem, że jednak mój skok był pośredni taki, ale jednak się myliłem. Oj, tutaj pierwsza seria zawalona. Od razu to widać niestety na załączonym obrazku. No i to jest smutne w tym momencie, no bo stratę mam przeogromną do kolegów. Próbujemy w drugiej serii to jeszcze jakoś nawiązać walkę, ale no widzicie, ja na tej czułości nie potrafię skakać. Ja się muszę wziąć do roboty. To jest 122 metry, ale tu i tak z wielkiej sytuacji tutaj nie zmienia, no bo stratę miałem przeogromną po tym zawalonym skoku. No i na trzecie miejsce skoczyłem razem z Piotrem Przybyłą jestem, więc mnie podgonił. No i czas na kolejne zawody. Zobaczymy, jak tutaj mi pójdzie. Bo to jest kwestia... Planica HS 240, więc znowu kamera idzie w drugą stronę. I spójrzmy, jak tutaj daleko odskoczę. No to jest skok bardzo dobry w moim wykonaniu. 229 metrów, najdalej. No i oby mi tak w kolejnych dwóch seriach poszło, bo to był naprawdę dobry skok w moim wykonaniu. Tak, będę to powtarzał. Do znużenia. No i proszę bardzo, pierwsza seria przychodzi i ja skaczę w ten sposób. 165,5. A oni skaczą fenomenalnie. Ja już tego nie podgonię, nie jestem w stanie, nie? Mogę próbować, ale spieprzyłem wyjście z progu i tutaj nawet nie ma o czym mówić. 224 w drugiej skoczyłem, no i jak widać na załączonym obrazku, nic z tego się nie dało zrobić. Lecimy dalej, Oslo. Ale na Oslo kamera wraca. I znowu w kwalifikacjach mi dobrze pójdzie, a w pierwszej serii pierdolne bóle, nie? 127. No ten 130 tutaj, więc bardzo porównywalne poziomy tu są.
No i spójrzmy, jak daleko w tej pierwszej serii odskoczę. No w końcu taki skok się trafił. 131,5, 3 dwudziestki nawet otrzymałem, więc naprawdę solidnie przewagę mam 10-punktową. No i zobaczmy, ile uskoczę. No też dobry skok. I chyba to wygram. 130 metrów, wygrywam te zawody, więc pierwsza wiktoria w moim wykonaniu. Jakby nie patrzeć, to naprawdę fenomen. Dobrze. Niżny Tagil. No, ładna pora nocna, powiedzmy. I Niżny Tagil, czy to będzie skok fenomenalny w moim wykonaniu? No. Były lepsze 129,5, ale najlepszy jestem obecnie z towarzystwa, więc w szoku troszkę jestem. Ojoj, to drugie wyjście z progu już nie było tak dobre. No i tutaj 124,5, ten 128,5, więc tutaj zdecydowanie ze mną prowadzi. Może w drugiej serii odskoczę. Muszę skoczyć dobrze. No, ale to nie był dobry skok. To jest 126,5 tylko, ale wygrywam te zawody. Wychodzi na to. Tak jest. Drugie zawody wygrane. No, jestem w szoku. Troszkę, ale pozytywnym. Lillehammer HS 140. Śnieżyca Lillehammer. I moi drodzy, to będzie dobry, fenomenalny skok. 140,5, więc poza HS skoczyliśmy. No i ten 142 skoczył, ale upadł. Więc próbował telemarkiem widocznie to zrobić. No i spójrzmy, jak w tej pierwszej serii odskoczę. Czy znowu to będzie fenomenalny skok? Tak jest i wylądowany telemarkiem 141,5. Czemu sędziowie nie dają dwudziestek, bo to był skok pod takie coś. I jak odpowiem w tej drugiej serii? Będzie to również fenomenalny skok. Jeszcze dalej! Mi się wydaje, że to było 142 i jest, więc nie mam sobie równych tutaj w Lillehammer. Świetna robota w moim wykonaniu. No i co się dalej wydarzy? Rasnow HS97. No a tutaj widzę już jeden z kolegów odpuścił. Presja jednak troszkę go przygnietła.
Oj, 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 dobrze to kwalifikacje tylko. Bo to był najgorszy skok, jaki wykonałem w ostatnim czasie. 86, ten wcale nie lepiej, bo 90. Wiatr też nie pomaga, no ale tutaj nie chodzi o wiatr, tu trzeba dobrze wyjść z progu. Jak wyjdziesz dobrze z progu, to wyciągniesz coś. I to jest 93 metry w tym momencie. No i czas na drugą serię. Zobaczmy, jak tutaj w tej drugiej serii wyskoczę, to oj, wyjście z progu mogło być lepsze, ale tutaj nic się nie dzieje, 94,5, a ten nic nie zrobił, więc opuścił grę, więc moi drodzy, zostałem sam. Dobra, se poćwiczę jeszcze na jednych zawodach w Kuusamo, a potem wychodzimy. Więc to chyba będzie bardzo króciutki odcinek, 10-minutowy wręcz. Ale chłopaki no nie wytrzymali, chyba że znajdzie jeszcze jakiś serwer, ale tutaj nawet nic nie mogę zrobić. Dobra, spróbuję jeszcze raz tutaj coś uskoczyć. Może mi się uda w Kuusamo. No na razie wyjście z progu takie sobie. Chyba jednak do starej czułości trzeba wrócić, bo ta czułość tutaj nie pomaga. No i spójrzmy, 131 miałem w pierwszej, ale to nie był jakiś super skok. I teraz w drugiej serii, moi drodzy, no to już będzie lepszy skok. Bardziej mi się podoba, 138,5, ale no nie ma nikogo, więc ja z tej gry wychodzę. I spójrzmy, czy są jeszcze jakieś zawody, gdzie ktoś startuje. O, tutaj jest, proszę bardzo. 21, proszę bardzo, spróbujmy. Potrzebuję dodatkowy nieoficjalny skoczni. Rozpocząć pobieranie. No rozpocznij, no jeju, no co za problem. A tu chłopaki przyszli. Więc no... A my, co tu się wydarzy jeszcze? Same chyba loty mają Orto Balagan. O, można się na lotach spróbować. Jeszcze spróbujemy. 31 na przykład chłopaki tu skaczą. Matko jedyna, porządnie. Ależ dowali 1, 315,5, ale z upadkiem. Dobra. To dawajcie panowie. Vikersund HS 240. No tą skocznię troszkę znam. Więc tu coś powinienem uskoczyć, choć no nie wróżę sobie przyszłości jak zawsze. Powinienem coś uskoczyć, a skaczę właśnie tak. 139,5. Widzę, że nie tylko ja, bo tutaj niektórzy też troszkę się zagalopowali. No ale to są pierwsze skoki, jak widać, na takiej skoczni. Zobaczymy teraz. Tamte były kwalifikacje. Ważne, żeby pierwsza seria była dobra.
No i teraz troszkę inaczej. No i wylądowany skok. 200 metrów było, bo jest 213,5 i to nie był zły skok, jak widać na załączonym obrazku, bo można było zdecydowanie gorzej skoczyć. Jest to piąte miejsce, połowa prawie stawki. Oj, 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 to wyjście z progu drugie wcale nie lepsze. No na loty widać, że stara czułość musi być, bo na tej czułości nic nie uskoczę. 216 troszkę dalej, ale mimo wszystko to jest szóste miejsce, moi drodzy. Więc tutaj coś tam punktów zrobiliśmy, ale jest to niewiele oczywiście. Menstat, ja chyba tą skocznię niestety kojarzę. I to raczej ze złych wspomnień. Spójrzmy. Dobra, skoczyłem. <laughs> 223,5. Ale jestem kuźwa najgorszy na tej skoczni. I to dlaczego tak się dzieje, no. Dobra, pierwsza seria, wszystko teraz zweryfikuję. No, teraz odfrunął. 239,5. No i to już był zdecydowanie lepszy skok. Zobaczymy, czy w drugiej serii jeszcze będę w stanie tutaj na podium skoczyć. Oj nie. Oj nie, tu raczej będzie mocny spadek w dół. Oj, oj, oj. 209,5. No i spadek na ostatnie miejsce. No nie dziwię się, bo popsułem ten drugi skok totalnie. No więc tutaj, jak widać, ta skocznia też nie jest moim cudownym marzeniem. No i dobra, ruszamy dalej, zobaczymy, co tu się wydarzy. Mamy 7 skoczków, więc tutaj się robi dosyć ciasno powoli. Mało nas jest. No i K185. Ole, ta skocznia dziwna. Matko jedyno, co to jest? No tam ktoś skoczył 191 metrów, ale no jak widać... No nie, ja nie jestem w stanie, no! 82 i koniec, bula. Matko jedyno. Kto tą skocznię wymyślił? Co tu trzeba zrobić? Nie. Ja nie mogę nic uskoczyć. 109,5. No więc ta skocznia...
Jedziemy dalej zatem, no. To może być HS250 Matysówka. I zaczyna się. Zobaczymy, co na Matysówce. Czy rzeczywiście tutaj coś ugramy? No i spójrzmy, to jest dosyć dobre wyjście z progu było. 217 z upadkiem. Czemu by nie? Trzeba wylądować przede wszystkim, a ja tutaj o lądowaniu zapomniałem. O matko jedyno. Najśpiętszo. 167,5 z upadkiem, ale nie jestem ostatni. Więc dobra, lecimy. My to zrobimy, czuję to. Czuję to, że to może być ten skok. Juuu, to był dobry skok. 239. No, ale no zdecydowanie pierwszy skok wszystko mi popsuł. Przede wszystkim, że nie było lądowania zbytnio, nie? A trudno. Ja tam nie narzekam, ja się uczę na tych skoczniach. No i dobra, ale kolorowo. Rognan HS 350. O matko jedyno. O matko bosko. Co to kurwa jest? <laughs> 110. O, 221. Matko jedyno. Bosko. Ja na razie nie mogę ogarnąć, żeby skoczek leciał normalnie, chociaż w pionie, bo 133,5, 3,5 z upadkiem. Klasa sama światowa. Reszta widzę se poradziła. Więc no. 207, ale z upadkiem. No. Dobra. Spróbujmy. Wszedłem wcześniej teraz z progu i pytanie, ile dolecę z tym bagażem umiejętności. No 221. Wiedziałem, że raczej punktu nie zdobędę, więc tutaj no cudna skocznia. No i dobra, chyba na ostatnie zawody lecimy. Go jakiś. Też może być dosyć ciekawie. Zapowiadający się konkurs. Bo był, bo my lubimy emocje oczywiście, no więc rusza.
No i uwaga, tutaj mamy coś ciekawego w końcu. No, 201, ale z upadkiem. Ale ta skocznia ma potencjał w moim odczuciu, powiem wam. Ona ma potencjał, ta skocznia. Zobaczcie, jak tu się fajnie skacze. I wylądowałem to w pierwszej serii. 205. Jestem drugi, jestem w szoku, bo tak wysoko nie byłem jeszcze na tym serwerze. No. Pięknie, jeszcze dalej! 208,5. No i drugie miejsce udało się z tego wyhaczyć, więc no. Aż mi się zachciało jeszcze jeden konkurs. No dobra, jeszcze jeden, ale taki już ostatni. No, podskoczyłem od razu. No i Planica 2005. Stary obiekt. To dwóch nas jest. O kuźwa, wszyscy opuścili grę nagle. Jak ja zacząłem dobrze skakać, wszyscy opuścili grę. Podejrzane, nie? Upadek. Ale to już ostatnie zawody, bo widzę, że tutaj delikatnie mówiąc wszyscy odpadają. To trudno, no. Ale w ogóle się nie położył na narty. 99, no i ostatni skok mój i dzisiaj kończymy tę ścianę wstydu troszkę, delikatnie mówiąc. No i znowu z upadkiem. Nie mogę tej skoczni wyczuć, a on wylądował i przez to wygrał ze mną. No więc tak to, moi drodzy, wygląda. Wychodzimy. No i co no, moi drodzy, to było na tyle. Tutaj widzę, że zaczynają się serwery ruszać powoli do gry. No a ja, moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był taki luźny online. Mam nadzieję, że wam się podobało przed sezonem. Więc no, tak to wygląda. Nie zapominajcie, oczywiście w opisie zostawiam link do filmu, gdzie trwają zapisy, więc oczywiście nie zapomnijcie się zapisać, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!